Siemanko ludziska, leci beat na bziance i w ogóle smutny i w ogóle, także lecimy. I trochę ze zmiennymi tematami, także lecimy i słyszymy się w rapie. Pogrzeb to jest smutna chwila, trzeba teraz pokutować. Łzy się ze mnie leją 2 lata temu zmarła moja babcia, teraz mój wujek ostatnie pożegnanie. Taki właśnie stał się świat. Kiedy z nas każdy umrze, śmierć i pogrzeb to jest bardzo smutna sprawa. Dobrze, że wyszedłem na plus, już myślałem, że się popłaczę, ale w jednym momencie się powstrzymałem, noi drastycznie się nie rozpłakałem i nie płakałem. Owszem, łzy mi poleciały, noi duszę mą skrapiali, bo już cały ślad mszalny, noi pogrzebowy zatapiali. Ale spoko, już bez obaw, już po pogrzebie jestem, inne rodziny zapłakane. Ja dość mocno łzy miałem wstrzymywane, noi prochy były dziś zmywalne. Modlę się znów koło trumny, miałem właśnie grób całować, ale we mnie się zagotowało, noi parę łez zleciało, bo i w grobie pochowane ciało. Śmierć jest smutna i tragiczna, jest co jest i tak się stało. Kiedyś przyjdzie czas nowej pokuty i modlitwy już w ogóle nie staje do bitwy. Ja już nigdy nikogo nie zbiję, krew w żyłach się gotuje, długo będzie we mnie siedzieć śmierć mej babci, noi wujka. Również zginął mój ziomeczek, co tragiczne chwile miał w wypadku. Pojazd poszybował dalej mój ziomeczek, tego nie wytrzymał i go właśnie śmierć już zażegnała i go dawno pożegnała. Takie to bywają chwile, raz są dobre, raz są gorsze, czy w rodzinie, czy też nie. Zawsze to zostaje w sercu, więc odmówię tu litanie i modlitwę na poprawę, żeby kiedyś wracać znów do tej chwili, która rozbiła tą śmierć. Liczę na szybkie hastery, żeby móc już wzmocnić stery. Yo! Dziękujemy za uwagę i za ten beat na bziance i w ogóle całym składem lecimy, grupowo i sztachetowo i w ogóle tak lecimy. Także yo, dzięki, pozdro!